Dobra, <clears throat> livestream powinien działać. Będę próbował pokonać Dalva na Genocide, tylko z zasłoniętymi oczami i bieżnią pod sobą. Założę opaskę, kiedy tylko walka się zacznie. Poczekajcie, zobaczę, czy na YouTubie wszystko ok jest. Dobra, jest ok. No to jak się zacznie walka, to zakładam opaskę. Przed tym musiałem najpierw zrobić genocide, by tu dojść. Więc wyliczyłem, ile sekund muszę po ataku kliknąć, by zaatakowało krytyk. Znaczy może nie krytykiem, ale dobrze. Boję się, ale z tego co tam on był jeden z łatwiejszych bossów. Dobra, zakładam. Dobra, muszę kliknąć idealnie, kiedy doliczę do dwóch. Raz, dwa. Na początku strzelał chyba prostymi piorunami. A, tekst jakiś. Lewo, prawo, lewo. Powinienem mieć chyba na ataku, prawda? To raz. Dobrze, chyba poszło mi. Dobra, teraz góra, dół. A tekst jakiś chyba. Dobra. Oberwałem, słyszałem oberwanie, dobra. To oznacza, że ile on bił obrażeń? Zobaczę później. Jak zdejmę opaskę, czyli po walce. Czy jestem na ataku? Lepiej, żeby sprawdził. Poklikam w prawo. Chyba jestem. Co się stało? Czemu nie wyszczeliłem? Czy jeśli klikam ciągle w prawo, to też przewijam i znowu do prawa? O nie, teraz nie wiem, na czym jestem. To nie brzmiało jak heal. Więc chyba to był tekst, czyli jedno w prawo? Nie, dalej tekst jest. To, że było wtedy oszczędzenie. Pomieszałem się. Chodzę w kółko, bo nie wiem, jaki jest atak. Wyhealowałem się, czy jestem na itemach. Itemy są ile? To jest chyba trzecie od lewej. Trzecie albo drugie. Co się dzieje? A, on mówi coś.
Co się dzieje? Czemu obrywam? Umarłem. Dobra. Co się działo? Muszę zobaczyć na live. O, to był ten atak! A na czym ja byłem? Kiedy tak przeklikałem. Na fight! To czemu po kliknięciu Enter? Bo ja nie trafiłem! Dobra, to jeszcze raz. Po kliknięciu tutaj Enter, po odrodzeniu się. Dobra, teraz zakładam. Powinien być na fight chyba. Raz, dwa. To brzmiało dość dobrze. Lewo, prawo. Strzeliłem losowo, bo nie policzyłem. Raz oberwałem. Teraz powinienem chyba chodzić na skosy. Nie, kulki to są. Muszę dookoła jakoś. Chyba. Już? Dobra. Mam chyba low HP. Gdzie muszę się wyhealować. Dobra. Co jest teraz? Ja słyszę tylko obrywanie. To znaczy, że to jest ta kulka chyba. Co? Czemu ja go nie zaatakowałem? Poczekajcie, co tu się stało? Muszę zobaczyć. Jakim cudem ja byłem na Mercy po tym? Przecież się wyhealowałem, prawda? Heal? Przez to, że szłem w prawo, dało mi na Mercy. Nie. Dobra, ale nie, musimy zapamiętać ataki. Puśćmy raz tę próbę.
Dobra, pierwszy to są takie błyskawice, a drugi? A, to jest raz taka, raz taka. Myślałem, że są tylko... Dobra, to dlatego tyle oberwałem. Muszę chodzić na skosy przy drugim. I później są kulki, dobra. I co? Muszę iść raczej... Dobra, wiem. Prawo, dół. Dobra, rozumiem. To założę za chwilę opaskę. I już? Dobra, już. O nie, jestem teraz na jakiejś opcji. Albo jestem na Mercy, albo jestem na akt. Bo jest tekst. To nic. Chyba jestem teraz na akt. Powinien być. Ja nie myślałam, że ten challenge będzie tak trudny. Usłyszałem kulki, to... Dobrze? Jest. Co? Czemu ja nie słyszę ataku? Może nie trafiłem. I co jest teraz? Dobrze, jest. Mam na ataku jestem. I co się dzieje? Chyba teraz jest kulka. No chyba jest. Co było? Nie, to było, dobra. A co, ja wcześniej nie trafiłem? Nie. Ej, jak ja tu... Pff. Ja myślałem, że ja tu jestem, tak, tak i... Jak ja to ominąłem? Wow. A, nie trafiłem, muszę trafiać. Dobra. Wracamy. Dobra, zakładamy opaski i lecimy. Ja nie trafiłem? Chyba nie słyszałem pocisku, a dobrze kliknąłem. Znowu nie trafiłem? Jakim cudem? A, tak, na skosy.
Mam akt? Kulki. Dobrze? Jest. Wyleczyłem się, jestem na Mercy? Byłem? Czekajcie. Dobra. Czyli powinno jedno lewo, jedno lewo. Raz, dwa. Dobrze, jest. Dzisiaj to są tylko próby tak naprawdę. Jak góra, dół. Góra chyba? Bo teraz mam te dwa piorunki. Miałem dwa piorunki, prawda? Czekaj, to ja miałem piorunki wcześniej? Tak. Czyli są najpierw piorunki, a później... Dobra. Kółko. Już, dobra. Na początku są te piorunki, dobra. Nie słyszałem przemiany. Mogłem nie trafić. Ale mi się nie wydaje, bo liczyłem. Nie, teraz bym na pewno trafił. Dobra. Hm? Poczekaj. Jakby był wtedy na Mercy, to bym miał item. Nie miałem itemu. Dobra, teraz będę mieć te piorunki góra-dół. Jest! Chyba na lewo, na dole będzie najbezpieczniej.
Raz, dwa. Jak to? Mam pytanie, jak? Za szybko? To są piorunki, słyszę. Lewo, prawo. Rozmawiasz? To może mam akt. Dobra. Wiem, że na pewno akt byłby prostszy, jakby robił pacyfista, ale... Dalej rozmawiasz? Co się dzieje? Poczekajcie, czy ja się wyleczyłem? Tak, słyszałem heala. To znaczy, że jestem na items. Dobra. Jaki atak? Nic się nie dzieje? Byłem na itemie, w prawo dałem przez przypadek, wróciłem w lewo, czyli dwa. Raz, dwa. He? Rozumiem, poczekajcie, ile użyłem healujących itemów? Bo jeśli nie ma się itemów, bo zapomniałem, jak to działa, bo dawno grałem w Undertale'a ogólnie. Jeśli nie ma się itemów, to to nie staje się tak, że ty przez to przechodzisz, nawet nie możesz kliknąć? Bo jeśli tak, to wtedy tutaj powinien być atak. Raz, dwa. Nie. Poczekajcie, jak to klikam, to dostałem tą opcję. To znaczy, że chyba jestem na item. To oznacza, że raz, dwa, trzy. Yes! Co się dzieje? Yes! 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 Zdjąłem opaskę, jak moje oczy dziwnie widzą.
Poczekajcie, ile to trwa? Ja myślałem, jak ja dużo musiałem zadawać. A miss, dobra, ja często nie trafiałem. Ale jak ja dużo musiałem mu zadawać? Mam pytanie. Tak, tutaj miałem ten item i się zastanawiałem, czemu mam bloka. Poczekajcie. O co chodzi? Stracił nadzieję. Bo ja z nim rozmawiałem i obniżył mu to obronę? Czy jak? Poczekajcie. Bo on stracił nadzieję, ale czy to normalnie jest w grze? Zobaczmy, okej? Da undertaleyellow. Nie. Tak, tutaj. Nie, zobaczcie, ile on ma HP wtedy. O, on traci normalnie nadzieję. Dobra. Nie, to szybki stream. Następnym razem może kogoś innego spróbujemy załatwić.